Siemano, to strona na świat, dzisiaj dla was czwarty odcinek serii gry Zostań legendą Neymarem. Dzisiaj zagramy mecz w Champions League, mecz drugi w Champions League, czyli w grupie. Dzisiaj zagramy z Olympiakos FC i następnie chyba mecz ligowy. Przepraszam za to, co było wczoraj, czy tam przedwczoraj, już nie pamiętam, kiedy ostatni nagrywałem. Znaczy, kiedy wrzuciłem film, jak już nic nie pamiętam. Ale bardzo przepraszam z tego powodu, że bo na początku on mi bardzo dobrze działał, lecz no jakby to można powiedzieć, upadł wielkiemu błędu, że jak chciałem włączyć filmik, to w ogóle on się zatrzymał na tym fragmencie, kiedy go nie było już. Więc go usunąłem niechcąco i napisałem właśnie, że coś się stało, że został usunięty i tak dalej. Za to bardzo przepraszam. A i w ogóle myślę, że FPS nie będą strasznie mi spadać, bo jeśli spadną, to jest ostatnia szansa dla Frapsa, bo dzisiaj już trzecia to jest próba, już tak się wściekłem, myślałem, że rozwalę ten dawno.
The teams then, Barcelona, Olympiacos.
No to już jest spotkanie. Nasi zespół jakiś...
I'm John Champion and providing match analysis throughout the game, Jim Beglin. And we're off.
O, chyba będą spadać FPS, bo on 40 coś, a nie 60. Tak jeszcze raz tak będą spadać, to ja już nie gram, naprawdę. To już jest głupie, dosłownie.
Mascherano.
Jutro będzie vlog na kanale moim na temat tego kanału, bo chyba praktycznie nikt nie wie, bo mam tylko 7 widzów.
Juan Pablo Pino. He moves in swiftly.
Ja nie mogę, jakie lagi! Nie no. Przepraszam, zaraz wracam do was. Dobra, wróciłem, myślę, że teraz nie będą takie lagi.
Ibagata.
Jak będą znowu lagi, ja wyłączam i dopóki nie przyjdzie do mnie nowy program, to...
Puyol.
Nie wiem, kolega mi powiedział, żeby najlepiej wziąć Sony...
Sergio Busquets. Here is Alexis Sanchez. Quarter of an hour played. Here's Ibagata.
Sony, czy jak to się nazywało? Sony Vegas, o.
Sergio Busquets. A long ball forward.
Że bardzo dobrze nagrywa, FPS-y strasznie spadają. Może tam czasami spadną, jak masz za duże filmy, za dużo rzeczy masz.
See You have to admire that control.
Messi kopie piłkę, jak to zawsze, on ten ham. Ale nam nie poda, na pewno nie. Bo po co miałby nam podawać?
Throw in.
A nawet najwięcej bramek nie umiał kopnąć.
They've got a throw in. Now Alexis Sanchez. Alexis Sanchez going forward. Piqué and Iniesta.
No podaj mi tą piłkę do cholery!
Can he put it away? He's
No o taką piłkę to wiesz, komu możesz podać Messi? Chyba nazwę ten odcinek Niezgrani z Messi.
He did well to get it.
Serio już chcesz szybko odejść z tej Barcelony, ci mi tak mnie wnerwiają. Na początku, znaczy cieszyłem, że gram na początku tam, ale już teraz jak na to patrzę...
Puyol. Xavi. Neymar.
No! Takie piłki to wiecie, komu możecie dać? Messiemu, żeby on tracił piłki, a nie ja.
Paulo Machado.
99, koleś ma numer. Dobra, dalej, dalej, dalej. I co jeszcze bym chciał co w ogóle bym chciał powiedzieć? Dzisiaj porozmawiamy sobie tak specyficznie na temat...
Ball. He got back very well there.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing. But instead, it looks as if he relishes the chance to
Pierdziele, tak rzucać. No i dupa z tego. No ja już czekam, aż oni golach trafią.
On his own.
Olympiakos.
They're building the play really nicely. If they can just find the right through ball, they could get
Olympics. No.
Goes, and it's the end of the first half.
Ja mogę się taką akcję na samym początku zrobić.
I think it's been a very impressive defensive effort. They've never been
Ja już nie będę podchodził akurat do nich, bo to jest dla mnie nielogiczne, żebym podchodził aż do obrony.
0-0 at this point.
Może sami podejdę, jak będzie już groźnie.
Foul, a fairly easy decision for the referee.
No a Messi to tylko się... Messi też się kapitan. Ciekawe, czy zostanę kapitan.
Wins it. Where's the defence? He can take the shot off here.
Myślałem, że da się... Nie wiem, którym się loba, ale...
All the way to safety.
Zobaczymy, kiedy indziej.
Xavi plays the ball in. It's an opportunity.
No, to był twój... Brawo za taki kop, kurczę, z bramkarz już chyba wpadł.
Some hopeful faces waiting in the middle. Shoots here. He's not taking any risks there. It's a really good try, but no goal.
Ciekawe, czy można dać więcej FPS-ów niż 60. Co? I gol!
It's in. He has finally delivered.
Gol! Kolejny gol w moim wykonaniu.
Just wasn't much of a gap to find it.
Czy w Neymara wykonaniu.
I think drive and the keeper could have really planned
I prowadzimy 1-0. No i teraz możemy nieco odetchnąć.
So we resume
Ale mogę wam powiedzieć tylko tyle, że od spotkania z Atletico powiększę poziom trudności.
Few words of advice and encouragement from the manager during the breakdown, especially here, it's paid off here.
Żeby spotkania były trudniejsze. Jeżeli wygram, to może zostawię, jeżeli zremisuję, też zostawię, ale jeżeli przegramy, no to nieco cienko. Tylko nie wiem, kiedy jest pierwszy mecz z Realem, to jest właśnie problem.
forward.
Ale to będzie chyba odcinek sezonu.
Here's Saviola. Saviola.
No mądry Pique, mądry jesteś.
Well, I think it might be a touch too far to have a go at goal, but I've been proven wrong in the past, and
Strzał też nie był najlepszy. <clears throat> I co jeszcze bym powiedział? No, teraz porozmawiamy coś nieco na temat vloga, ponieważ ja nie mam zbytnio dużo czasu na vlogi, albo nie chce mi się nakręcać, bo na vlogi akurat trzeba mieć ochotę.
It long. Good tracking back and defending like that from time to time.
To nie jest takie proste jak nagrywanie odcinka.
well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Ibegata. He takes him out. Xavi. Xavi sprinting through the middle.
Ładna akcja, ładnie wysunął mu!
He decides to shoot.
I zakończyło się to bramką, pewna.
Fantastic from Alexis Sanchez.
Nie wiem, chyba tak. No nie widać, że niepodobieństwo straszne Alexis Sancheza.
Strike.
<clears throat> A już ten PES strasznie się...
First goal that really to absolute perfection.
Bo jeśli teraz chyba zapewne te koszulki, jak można zauważyć, się bardziej ruszają, żeby to wszystko w ogóle żeby w ogóle te ciuchy się bardziej ruszały niż grafika gry. Serio to jest na maksimum dane. No i prowadzimy do końca meczu 2-0, jedna moja bramka, jednego Alexis Sancheza, czyli klasyczna Barcelona, kiedy już zaczął grać Neymar odkąd Messi odszedł i jak Messi odszedł, było ciekawie nawet Barcelona.
In a nice position.
Serio poglądałem tylko 3 mecze, jak Messiego nie było.
Neymar, he's on the ball. Where's he taking it?
No.
Neymar is launching through the centre.
I widzicie to? Czy wy to widzicie?
Oh, well defended.
Nie, czekajcie. Ja wiem, ko sfauluję.
He's got possession now. Maybe a chance.
Kurczę, nie dało się. Myślałem, że Messiego mogę sfaulować.
Pedro.
Ale na pewno jak zagram z Barceloną kiedyś, odwdzięczę mu się za na dobre.
Xavi.
Oh, he wasn't taking any
A zwycięstwo już pewne, 2-0. <clears throat> Już nikt nam zagrozić bramki nie mógł. No, ostatnie minuty.
Messi shoots.
No, Messi, brawo.
Escape imminent danger.
Chami się, biegasz mi prosto we mnie. Zawodnik kurwa na 5 złotych piłek. No nie wiem za co on dostał te 4 złote piłki.
A great win for them here. They did everything possible to ensure the victory, and their supporters are going wild.
Bardzo słaby mecz w wykonaniu moich przyjaciół, czy no przyjaciół zespołu, ale Schalke wygrało i jak tam naszym team lidze. No, prowadzimy, ja się bardzo cieszę z tego powodu. Schalke, no, wygrało spotkanie z tym rywalem. A my prowadzimy w grupie Ajax, znaczy AC Milan i Manchester mają tyle samo punktów, Napoli prowadzi, Manchester niestety dwie porażki, jak prawdziwie praktycznie lidze. No tutaj tak samo jak w lidze B, tutaj Porto prowadzi, znaczy Paris prowadzi, Atletico na drugim miejscu. Chociaż Atletico ma małe szanse, że może wygrać, ponieważ jest jeszcze to spotkanie. Juventus, wow. Juventus musi zawalczyć z rywalem z Francji, czyli Olympique Six Marseille i ma szansę na wygraną. Właściwie ma szansę na wyjście do dalej, a tak to na razie oni prowadzą, chociaż to nie jest takie strasznie zasłużone. PVP prowadzi z Tytoniem na czele. Też sami gra. Chelsea no też ma bardzo małe szanse. Wow! Co oni w grę wchodzą? No Real. Legia Warszawa zremisowała. No nawet ładnie pomiędzy nimi. Real prowadzi, no i my. Barcelona, no Real już ma pewno, więc jak ja. No i niestety nie powiększa nam się średnia goli. Gole 5, 1 asysta. Ale dobrze mi się gra, jak na razie bardzo mi się słabo gra z Messi, to jest fakt. Nie wiem, czy zagram ten mecz, czy zostałeś, no zostałem, to już zagram to spotkanie. Mecz Puchar Króla 1/16, czyli pierwsze spotkanie, w ogóle pierwszy mecz z nimi, czekaj, informacje tam. Kurczę, nie pokazują mi tabeli. Spotkanie akurat już nie pogram, ja już nie będę grał spotkań takich to ten.
O, z Atletico mam bardzo szybko mecz. No z Realem to dużo miesięcy minie, czyli marzec dopiero w marcu 2014, a jest to dopiero w 2013 w październiku. Dopiero przemijaliśmy sierpień i wrzesień. No, widzicie teraz wynik tego spotkania, w którym zremisowaliśmy. Tutaj macie te wszystkie spotkania, które zagraliśmy, niestety 1-0-0. Wszystkie spotkania. No i czas na kolejne spotkanie Real Valencia. No bardzo mi się podobał mecz u nich. No nie wiem, czy zagram akurat z nim, bo to nie będzie takie same spotkanie jak z... Więc zaczynamy spotkanie. Już się bałem, że niechcąco włączyłem ten. Dobra, zaczynamy. Ciekawe, na kogo trafimy, jak dojdziemy co najmniej do półfinału, czy do finału. Boję się, jakbym trafił na Real, bo szybkie spotkanie byłoby. I nie wiem, czy bym poszedł do finału, ale... No, z Realem może być spotkanie nawet ciężkie w lidze, bo w lidze jesteśmy bardzo słabi. Jesteśmy na drugim miejscu, więc możemy stracić nasz tytuł na miejsce finału, czy na trzymania tytułu, to się Barcelona, nie ja. Nagram tylko w Barcelonie, po prostu tutaj jak na razie Neymarem. I tak, jutro powinien być vlog, następnie nie w niedzielę, możliwe, że w niedzielę jak moja mama pójdzie do pracy, to będzie odcinek z mojej nowej serii.
He moves in swiftly.
Do kogo? O, dobra, jesteś tutaj. Już chciałem powiedzieć do kogo.
Space. Daniel Alves is making his way forward.
No, do kogo?
Well, I suppose you have to acknowledge some decent defending there, but the keeper should have.
Bo jak sala królewna ciężka trafiła. Nie wiem, czy to...
He's looking to play it into the channel. Steals it. He decides to shoot.
Nie ma gola.
Neymar.
Ale było blisko nawet.
Goal.
Tylko że bramkarz pewnie złapał piłkę.
Xavi is the player to take it. Daniel Alves. Puyol. Piqué. And Messi tries to slide it past the defence.
Mógł mi podać jeszcze za tym czasem, zamiast się kampić.
Not taking any risks there.
Dobra. Dalej pikę.
Oh, he surges forward.
Jak tak się spotkanie to skończy z takim rywalem.
Pumps it upfield.
Here's a chance to get a cross in. The lack of options wasn't an issue, but the lack of quality of the delivery certainly was.
To wyszło na bramkę.
Neymar making inroads deep into opposition territory. Neymar charging through the centre.
Ale strzał! Niecelny.
That is way off.
<clears throat>
Well, that's what the fans pay their money to see. Exceptional skill from a class player. Such a pity about the end result.
Neymar knocks it forward. Quickly closed down. Gets the ball in a nice position.
Szkoda, że to nie jest tak liga jak naprawdę. By byłoby ciekawiej nawet, jakbyśmy ten zespół krytkali z Atletico w walce o najlepszego.
Mascherano is there to intercept. And Xavi looking to carve open the defence.
Ajajaj.
He created a great chance there.
Oh, he can't be happy missing that after the run through and through.
No w ogóle teraz Manchester United w ogóle nie tylko w mojej grze się osłabił.
That's about as good a chance as you can get.
Nawet się osłabił naprawdę. Oj, coś mi się stało, że nie popatrzyłem się. Patrzyłem się w ogóle. Grałem się napatrzyłem. Czy nie patrzyłem się w ogóle w grę i biegłem prosto w zawodnika.
And Daniel Alves.
No i ładnie tutaj akcje. <clears throat>
He's picked it up. Here's Daniel Alves. It's an opportunity.
No nieco słaby strzał.
We are entering stoppage time.
Jak na Neymara. No i pierwsza połowa kończy się 0-0.
Go signify half.
No cienko, cienko.
I think it's been a very impressive defensive effort.
Rzadko no 4 akcje, w tym jedna cena to moja.
They never broke the the opposition attack well.
No rywal miał swoją szansę na prowadzenie nawet w lidze.
Side that managed to goal.
No a to też byłoby bardziej cienko, bo byłoby groźnie nawet.
0.
Bo gramy u nich, jak się nie mylę.
So, off we go then with the second half.
Nie, gramy, no u nich gramy. No to by nie było tak, bo właśnie lepiej byłoby, jakbyśmy to właśnie my zagrali.
Puyol.
Oskar.
Xavi. Neymar sprinting through the middle.
Strzał. Nie ma gola, ale byłaby ładna bramka, bo bardzo mocna.
Neymar lies down the goal.
W okienko to leciało.
Cleared away from immediate danger. Here is Alexis Sanchez.
O, po co już się kiwałeś?
He's got possession now, maybe a chance. Can he find To finish! Good hand by the keeper.
Niechcący usunąłem pierwszy filmik i wrzuciłem na nowo, ponieważ zmieniłem
Really good
It that better.
miniaturkę, a nie chciało mi się zapisać.
That's a poor finish in the end.
Dziwne, tak mi zalogowało. Podaj mi, podaj mi!
Puyol.
Mi podaj! Neymar. Puju. Sensi.
Goal in sight!
No, takie podanie to wiesz komu możesz podać.
Through.
Dać.
Cleared away to safety.
Jak się ten spotkanie zakończy 0-0, no to będzie dla nas cienki mecz, bo jeżeli zremisujemy u nas, już po nas.
Here's Messi. He tried going it alone, but without success.
I na tym kanale będzie znowu kariera Realu.
No, possession lost.
Na tamtym kanale po prostu usunę.
No, not
Na kanale Landy 112 TV tylko...
beat.
O, jest gol, brawo!
Alexis Sanchez. Fantastic from Alexis Sanchez.
Alexis Sanchez strzela gola, który na razie
Oh, it's in.
They finally get their breakthrough in the second half.
wynik daje. No, nie jest na pewno to wynik kwalifikujący do finału, ale jest to wynik taki
In a straight duel like that, they do get a 2-1 winner.
Well, although the keeper looked an imposing figure then, he remained totally unfazed and took the chance with great ease.
na awans. Czyli nie jest to właśnie wynik na awans, jest to bardziej wynik taki pokazujący rywalowi,
Barcelona are the first to strike.
There was no sign of any first-day nerves here.
że gola trafić można.
That settled them beautifully into their stride.
Jeżeli rywal nam też trafi, pokaże, że jesteśmy, nawet że Barceloną wygrają, no zremisują co najmniej, no to będzie ciężko. O, ładna tutaj, <laughs> po co chciałem powiedzieć, ładna akcja, ale nie, nie.
Sergio Busquets. Now Alexis Sanchez. Here's a shot!
Brawo Messi, byśmy prowadzili 2-0 jakbyś trafił.
Oh, it's come
No ale
Daniel Alves now looking to see who wants it.
nie wiem, kto kogo on chciał wrzucać, ale do mnie na pewno nie.
Oh, he didn't any chances there. Sergio Busquets. Surely he can put it away.
No masz tam, miałeś tyle zawodników, że oni by wrzucili do mnie nawet.
Iniesta on the ball.
Oh, that's really lovely play. I think to be able to combine good technique while beating his man is a quality not too many can boast.
He did well to get it. What next? Now Alexis Sanchez.
Jest gol, ładna asysta z Sanchezem.
Scored! That should do it for them.
No, współpraca <clears throat> gwarantowana i prowadzenie 2-0 słuszne.
How about that?
When you can produce a first touch that is as good
I szósta bramka w sezonie.
it's all done with consummate ease. That's just lovely to watch. A beautiful flow.
Surely they have now sealed their victory.
Biegniesz, biegniesz, sam, sam, sam.
Surely he can't miss.
I gol!
They three, and that may just about be that.
Pedro! I prowadzimy 3-0 w pierwszym spotkaniu. No, wynik
That was a teasing finish.
I just thought he was alert and direct.
strasznie osłabiona zespół w ostatnich sekundach meczu. Gola trafiłem ja i potem tak
I think you have to put that one down to
ta Barcelona tak zaczęła bardziej atakować ze mną
That certainly made an impact, and the manager will be very, very happy with that change.
niż bez nas.
We resume again. The score is 3-0.
Nie wiem, czy byłoby to takie podanie, ale ono to mnie wrzuca.
Out towards the corner flag.
Raz dostałem asystę i to dla...
Neymar goes after it.
Jakby to weszło, była jego bramka tygodnia.
Oh,
Była to bramka. No i koniec tego spotkania.
So there you have it, the final whistle. And there it is, a great performance away from home, duly rewarded with a super result, one that puts them in good stead leg.
Spotkanie ciekawe, bardzo mi się podobało. I strzały celną rywala żadnych. Zaczęliśmy atakować bardziej na drugą połowę i to bardzo się jestem wściekły z tego powodu i ucieszony, że prowadzimy, ale jestem bardzo wściekły z powodu tego.
Giving it everything they've got.
No niestety
My sincere thanks go to Jim alongside me.
zostałem zawodnikiem meczu, ale nie dostałem
Fans make their way home.
dobrych. Ten Real Madrid remis przegrywa spotkanie z Espanyol. Atletico prowadzi, no my chyba dajemy największy wynik. No a jeżeli byśmy wygrali, zagralibyśmy z Atletico, a z Realem dopiero byśmy zagrali w wielkim finale. No i by to było półfinał. O, półfinał, no niestety. A, bo my wychodzimy ogólnie, bo my nie mieliśmy żadnych rywalek. Atletico, my, Valencia i... Więc my się nie musieliśmy męczyć na końcówkę, ale... O, ale jeżeli przegra takim wynikiem, no to koniec ich. No, 2-0 wygrali, ale mój wynik daje nam gwarantowane prowadzenie. No i to wszystko chyba tutaj, co chciałem wiedzieć. No, 6 goli, jedna asysta, mecz rozegrany 7. No jestem bardzo wściekły z tego powodu, bo tylko 7 zagraliśmy. No a my wzrastamy, nie, trzymamy się. Czekaj. Trzymamy się, czy wzrost? Chyba wzrośliśmy nawet w siłę. Tutaj właśnie jest. Jeśli będziemy spadać, będziemy coraz słabszymi zawodnikami, a jak będziemy lepiej grali. Bieg z krwi.
Bieg z kiwką mamy. Nożyce. Umiejętności zawodowe sombrero, nie znaczy kononier, nożyce i akrobatyczne wykończenie. No, czyli ładnie, jak na takich zawodników. No i kolejne spotkanie, tego spotkania tutaj z wami nie pogram teraz. No i tak nawet nie podliśmy na mecz, więc popatrzymy tylko, jak wygląda wynik. No i Real nie wychodzi. A my wygrywamy 5-0. No to niestety nie zagramy sobie z Realem, no ale Espanyol może być rywalem, który daje no szansę. No i lider zespołu, lider, jak na razie lider ligi przegrywa. No jakbym ja grał Real, to możliwe, żebyśmy co najmniej zremisowali z nim. Nie wiem, jak grają, właśnie Espanyol grał, ale my wygraliśmy 5-0. I gramy mecz z Atletico. A Atletico też gra. I został remis u nich, ale wyważono na to, że oni wygrali, chyba karne były nawet. Nie wiem. Jeden spotkań, no i ładnie. Zobaczymy, czy to też spotkanie będziemy grali, czy jednak też nie będziemy grali. Zostałeś. No to kolejne spotkanie ligowe zagramy już wkrótce, więc subskrybujcie, łapki w górę. Jestem czekam. Na razie, cześć, yo!